O masie M toczy się w kierunku pionowej ściany. Jaka jest minimalna prędkość kulki, przy której ta kulka podskoczy w wyniku uderzenia w ścianę? Współczynnik tarcia kulki o ścianę wynosi mu. Przyspieszenie grawitacyjne to g. Kulka i ściana są idealnie sprężyste, z bardzo dużym, nieskończonym współczynnikiem sprężystości, a zderzenie ze ścianą trwa bardzo krótko. No dobrze, zacznijmy od narysowania sobie tej sytuacji. Rysujemy ścianę i podłogę oraz kulkę. Kulka porusza się bez poślizgu, zatem prędkość v, prędkość liniowa v i prędkość kątowa omega są ze sobą powiązane następującym warunkiem. V to się równa omega r. W momencie, kiedy kulka się dotoczy do ściany i w nią uderzy, zaczną dziać się ciekawe rzeczy. <clears throat> Jeżeli chodzi o prędkość liniową, to myślę, że dosyć łatwo możemy wywnioskować, że skoro kulka leciała sobie z prędkością v w kierunku ściany, no to w momencie zderzenia musiała przestać się poruszać z tą prędkością w lewo, bo zaczęłaby przenikać przez ścianę. Ponieważ mamy do czynienia ze zderzeniem idealnie sprężystym między kulką a ścianą o nieskończonej masie, no to po prostu zwrot prędkości ulegnie zmianie. Wartość prędkości się nie zmieni, kierunek się nie zmieni, tylko i wyłącznie zwrot nam się tutaj odwróci. Ale naprawdę ciekawa rzecz wydarzy się, jeżeli popatrzymy na sam punkt styku między kulką i ścianą. Skoro kulka ma prędkość kątową, to prędkość punktu styku kulki ze ścianą będzie równa właśnie omega r, czyli v. Natomiast prędkość styku ściany z kulką, punktu należ- należącego do ściany, no to jest oczywiście zero. Zatem mamy względne przemieszczanie się tych punktów styku, a to oznacza, że pojawi się siła tarcia dynamicznego, która będzie się starała przeciwdziałać temu względnemu przemieszczaniu się. Czyli mamy do czynienia tutaj z tarciem dynamicznym. I tutaj rodzi nam się już idea, dlaczego kulka w ogóle miałaby podskoczyć. Przecież skoro siła tarcia dynamicz-, dynami-, skoro siła tarcia dynamicznego działa pionowo do góry, no to mogłoby się okazać, że ta siła tarcia będzie większa od siły grawitacji działającej pionowo w dół. I teraz jeżeli tak będzie, to kulka podskoczy. To kulka będzie, nabierze niezerowego przyspieszenia w kierunku pionowym. Dobrze. Czyli kolejnym krokiem tego rozwiązania będzie policzenie samego, samej wartości tarcia dynamicznego i ustalenie, czy ten warunek będzie spełniony, a w zasadzie kiedy on będzie spełniony. Czyli tak, mamy tarcie dynamiczne, którego wzór to jest y, siła nacisku razy współczynnik tarcia. Ta siła nacisku może brzmieć troszeczkę problematycznie, no bo jak mamy ustalić, z jaką siłą kulka naciska na ścianę w momencie zderzenia? Pewnie z dużą, prawda? Ale jakąś dokładną wartość to ciężko podać. Moglibyśmy skorzystać z drugiej zasady dynamiki Newtona, ponieważ jedyną siłą, która działa na kulkę w kierunku lewo-prawo, w kierunku poziomym, jest siła oddziaływania ze ścianą.
Czyli siła nacisku czy siła reakcji. Zatem na mocy drugiej zasady dynamiki Newtona siła wypadkowa w kierunku lewo-prawo, czyli ta siła nacisku może być zapisana jako zmiana pędu w czasie, delta P przez delta T. Delta T to jest czas trwania zderzenia. My co prawda wartości tego delta T nie znamy, ale wprowadźmy ją sobie, ale wprowadźmy ją sobie na razie i zobaczymy, co się stanie dalej. Z delta P będzie prościej. Delta P to jest zmiana pędu. No to skoro kulka na początku poruszała się z prędkością v w lewo, a potem po, po zderzeniu porusza się z prędkością v, tą samą, tylko że w prawo, no to zmiana pędu wynosi dwa m v. Czyli delta P tutaj jest jasne. No dobrze. Czyli siłę nacisku możemy zapisać jako dwa m v przez delta T i wiedząc to, możemy zapisać teraz siłę tarcia jako właśnie dwa m v podzielić na delta T i to wszystko razy mu, razy współczynnik tarcia. I to będzie wartość siły tarcia dynamicznego działającego na kulkę. Kulka podskoczy zawsze, kiedy wartość tego tarcia dynamicznego będzie większa od siły grawitacji. Widać, że w tej nierówności tutaj nic nie będzie zależało od masy. Masa nam się ładnie zniesie. Znamy mu, znamy g, szukamy prędkości, no ale pojawia nam się tutaj delta t. I o delta t to w sumie no nic nie wiemy z treści zadania. Nie, a przynajmniej nie znamy wartości delta t. Więc to może brzmieć problematycznie, ale coś o niej jednak wiemy. Zobaczcie, że ostatnie zdanie treści zadania mówi, że zderzenie kulki ze ścianą trwało bardzo krótko. Czyli to oznacza, że delta t w sumie nie wiadomo ile wynosi, ale bardzo mało. Jedna dziesiąta, jedna setna sekundy, jedna tysięczna sekundy, dowolnie mała, dowolnie bliska zeru wartość. A w związku z tym, no jeżeli dzielimy przez dowolnie małą liczbę, no to ta siła tarcia no, musi być większa od siły grawitacji tak naprawdę zawsze. Czyli wniosek jest taki, że kulka w wyniku uderzenia o ścianę podskoczy zawsze. No i tutaj rozumowanie wydaje się dosyć proste. Jedynym wątpliwym założeniem, czy jedynym takim założeniem delikatnym, można by powiedzieć, jest ten czas trwania zderzenia. Czy możemy założyć, że, że czas zderzenia kulki ze ścianą jest nieskończenie mały? I co to znaczy tutaj bardzo mały, bardzo krótki? Czy to musi być właśnie jedna dziesiąta sekundy, czy jedna tysięczna sekundy bardziej? Możemy to sobie oszacować, ym, sprawdzając, kiedy ta nierówność zamieni nam się w równość, czyli kiedy dwa mu m v przez delta t będzie równe m g. Jak już sobie powiedzieliśmy, delta, y, v nam się ładnie skróci I wzór na delta t to jest po prostu dwa mu v podzielić na g. I teraz jeżeli sobie wstawimy jakieś takie w miarę realistyczne liczby, współczynnik tarcia równy zero przecinek trzy, prędkość kulki to są dwa metry na sekundę, czyli prędkość takiego szybko poruszającego się człowieka, no i przyspieszenie gra- grawitacyjne to dziesięć metrów na sekundę kwadrat, standardowo. Wychodzi nam, że czas trwania zderzenia, żeby kulka podskoczyła, powinien wynosić zero przecinek jeden sekundy, około dwanaście setnych, jedna dziesiąta sekundy. I myślę, że to jest coś, co byśmy nazwali jak, jak najbardziej realistycznym czasem zderzenia, prawda? Kiedy myślimy o jakimś zderzeniu, uderzeniu piłki o ścianę, no to właśnie o tego rzędu czasach byśmy myśleli. W rzeczywistości czas zderzenia zależy przede wszystkim od tego, jak łatwo można odkształcić kulkę bądź ścianę, czyli od współczynnika sprężystości kulki oraz ściany. My tutaj mamy w treści zadania założenie, że współczynnik sprężystości jest bardzo duży. I to założenie jest kluczowe, bo z niego wynika, że zderzenie trwa bardzo krótko. Jeżeli sobie, jeżeli mieliście kiedyś okazję uderzyć um, głową o um, jakiś kamień czy o jakąś twardą powierzchnię, no to wiecie dobrze, że to zderzenie bardzo mocno boli, ta siła tego zderzenia jest duża, ta siła F N będzie bardzo duża, dlatego, ponieważ taka twarda powierzchnia się nie odkształca, czyli czas zderzenia, zderzenia jest bardzo krótki, siła jest bardzo duża. Natomiast jeżeli uderzymy głową z, nawet z dużą prędkością w poduszkę, która się świetnie odkształca, no to nic złego się nie stanie. Bo ta siła nacisku jest bardzo mała, no bo czas zderzenia jest bardzo duży. Żeby w warunkach domowych zaobserwować to podskakiwanie kulki, to najlepiej by było, jakbyśmy wzięli jakieś dwie twarde powierzchnie. Najlepiej na przykład szklaną ściankę, szklane naczynie i metalową kulkę. Jedno i drugie jest dosyć twarde, więc powinniśmy zaobserwować takie podskakiwanie. Możemy to sprawdzić. Jeszcze drobna errata na koniec. Ten czas zderzenia, jaki obliczyliśmy, należy bardziej traktować jako oszacowanie, a nie jako idealną wartość, ponieważ w rzeczywistości, co się dzieje w trakcie zderzenia, w trakcie zderzenia kulka zyskuje prędkość pionową do góry i wytraca prędkość kątową. Zatem może się okazać, że już w trakcie zderzenia tarcie dynamiczne zamieni się w tarcie statyczne i kulka nie skoczy, tylko zacznie się tak jakby wsuwać po ściance. Tak więc, aby w pełni poprawnie policzyć czas zderzenia, należy, po, um, należy sprawdzić również warunek, czy tarcie zmieniło się w statyczne w trakcie zderzenia, czy cały czas pozostało dynamiczne. Taka bardziej dokładna analiza zderzenia kulki ze ścianą była przedmiotem jednego z zadań już nie na pierwszym, tylko na trzecim etapie Olimpiady Fizycznej.